Chciałbym się też wypowiedzieć w kwestii Paul Paris, ponieważ część z Was do mnie pisze odnośnie zegarków, które zamówiła. Słuchajcie, no sytuacja jest dosyć przykra ze względu na to, że została zgłoszona przeze mnie na policję i też chciałbym, żebyście wy poszli na policję, jeżeli nie otrzymaliście zegarka, ponieważ strona zniknęła, nie odpisują na maile nikomu, mi też również nie odpisują na maile. Pisałem do nich, że jeżeli nie wyślą zegarków, jeżeli nie wyślą wynagrodzenia i w ogóle, to sprawa zostanie zgłoszona na policję. Mail po prostu wygasł i to jest dziwne, także po prostu idźcie na policję, zgłoście to jako zwykłe oszustwo. Mi, kurde, jest naprawdę przykro. Naprawdę jest mi przykro, bo nieraz wam polecałem różnego rodzaju produkty i zawsze nie było problemów. Znaczy nigdy nie było problemów z tym. Kiedyś polecałem też zegarki, nie pamiętam już jakiej firmy, ale wiem, że one dochodziły tylko z opóźnieniem i nie było takiej sytuacji, w której nagle firma znika, zamyka w ogóle stronę i ma wywalone na ludzi. Także idźcie na policję, zgłoście to. Ja zgłosiłem, także mam nadzieję, że coś z tym zrobią. Jest mi niezmiernie głupio, bo wiem, że nadszarpnąłem wasze zaufanie. No, nie spodziewałem się, że w ogóle coś takiego może mieć miejsce i jest mi naprawdę przykro i przepraszam was za to, dlatego po prostu osoby, które zamówiły zegarki, mają te zamówienia, to po prostu napiszcie do mnie proszę na maila, tutaj wam się wyświetla. Wymyślimy coś, no kurczę, jakąś rekompensatę, cokolwiek, bo serio, jest mi naprawdę przykro, że tak się stało, bo nie jest to moja wina, no ale to ja wam to poleciłem, więc muszę ponieść tego konsekwencje, no tego, że ktoś jest po prostu głupi, jest oszustem i no nie wyślę wam widocznie tych zegarków, jest mi niezmiernie, serio, głupio. Także piszcie na mojego maila, coś wymyślimy, tylko to pewnie po powrocie z Madagaskaru już. No więc tak jak widzicie, niestety brak kontaktu z nimi, jakikolwiek brak wiadomości z ich strony na moje maile.